Ogólnie mi się ustawienia graficzne zmieniły na najwyższe i miałem 70 FPS-ów przez ostatnie 3 sesje. Teraz sprawdziłem. O, wszystko na najwyższe. Ciekawe, że nic nie zmieniałem, a się zmieniłem.
Kurwa, tragiczny mam ten czas. Nie wiem, nie mam takiego w ogóle pace'a, że to masakra.
Trochę mam czasu w zapasie. Ale nie dużo już będzie. O kurwa, 1.31.8. Ja bym tam zinwalidowatował.
No właśnie, ciekawe.
No nieważne, no ja pierdolę! Ah!
Ajajaj.
Nie było na P1 ani na P2, ale na P3 mogło być.
DRS now. Okay, safety car deployed. Safety car's been deployed. Watch your delta. Make sure you keep it positive as we catch the pack.
Tak dobrze się jechało.
O. Dobrze się jechało, no. Ale coś tam tym botem odjechaliśmy. Myślałem, że karę dostanę, jak oni wszyscy do pitu zjeżdżali.
Uwaga. Całe skrzydło?
No kurwa, tak. Byś dostał karę jak kurwa Piastri.
Green flag.
Zahamował z pizdy nagle.
Ale nie obraziłbym się za ładny pojedynek.
Okay, the stewards have now enabled DRS. DRS.
Kubuś zabójcze tempo narzucił. Czy Kurczun zdoła go dogonić?
No, to się jak kaleki mes.
Widzę, że początek sektoru drugiego Kurczun zawsze trochę nadrabia, tylko ten hairpin jebany.
Ja myślę, że w trzecim mniej więcej pracy.
Oj, dobry hairpin wykonuje Kurczuna teraz.
Teraz był dobry, no.
Kurwa. Ale przyrzuciło.
Uj. Tak się ślizgam.
No to weź już w P2 chyba, co myślisz?
Tak. Na bezpiecznie P2 chcę dojść.
Grande, grande.
35% na tyłach, na oponach miałem.
Ile?
35%.
Mi wyskoczyło dwa okrążenia temu 25%.
Tam, tara, tam, tam.
Już jest w Singapurze.
I co, była dobra walka? Kamak, podobało ci się?
Mogło być więcej, mogło być więcej.
W sumie. <laughs>
Ważne, że taki overtake, że się nie rozjebałem.